Dobra, nie ma co czekać. <laughs> Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. A co to jest za TikTok? Walę konia bardzo szybko dwa.
Marzenie o tej pani mam, skrubałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręcać mi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza.
Uważam, że robię, robię lepsze faszerowanie sarniny, nie? Ale... Aha, bo tu mnie, ozna... <laughs> tu mnie oznaczył ziomek, tak? No to dam mu lajka, nie? Mod Minecash znaleziony po trzynastu latach? A Minecash to nie był k***a keylogger jakiś, czy coś takiego?
Mod ten potajemnie wykradał loginy i hasła ich widzów. Cała afera przerodziła się finalnie w największą dramę polskiego internetu w dwa tysiące dwunastym roku i skończyło się na wzajemnym przerzucaniu się oskarżeniami całego ówczesnego towarzystwa YouTube'owego powiązanego z Minecraftem.
Kto to promował? Ty, no ja też zawsze miałem Minecrafta bajzyczu, a dopiero później się okazało, że to jakiś, <laughs> jakiś scam.
Na początku byłem prawie pewny, że ktoś próbuje mi wcisnąć wirusa do pobrania. Spójrzcie tylko na jego awatar, nie dajcie się zmylić przez kocie uszy, tak wygląda haker. Dalej jednak byłem ciekawy, a z każdym kolejnym wysłanym przez niego screenem kodu wyglądało to coraz bardziej realnie. Rozpoznawałem umieszczone w kodzie niki ludzi, którzy byli zamieszani w Minecash.
Kajman, Patyczak, Flash, Az, Azael?
W końcu dostałem screena z menu głównego gry, w którym zamiast napisu Minecraft był napis Minecash. Tło gry też było inne niż w standardowej wersji gry. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Uznałem, że zapytam współtwórcę moda, czy jest to prawdziwy screen. Szybko uzyskałem odpowiedź i okazało się, że ten screen to prawdziwy Minecash, odnaleziony po trzynastu latach. Co dodawał mod Minecash? Żeby to sprawdzić, musiałem sam pobrać tę modyfikację i spróbować na niej zagrać. Tak wygląda mod Minecash. Po włączeniu gry, jak widzicie, po pierwsze tło rusza się nienaturalnie szybko, tak jak ten żółty napis.
Aha.
Niżej jeszcze znajduje się specjalny, zupełnie nowy przycisk, autorzy Minecash. Geniusze ponownie się podpisali w modzie, który okradał ludzi z ich kont. To jednak nie koniec zmian w menu. Prawy róg to prawdziwe dzieło sztuki. Zazwyczaj znajduje się tutaj napis Copyright Mojang. Zamiast tego znajdował się tutaj chyba najbardziej jak to możliwe wulgarnie przekręcony nick youtubera Minecraft Blow, obecnie Blowek, gdzie Minecraft został zmieniony na książkę pewnego austriackiego malarza, a po Blow zostało dopisane słowo praca po angielsku. Rozwiążcie
Main Camp. Przecież to nazwa książki, czemu on to zablurował? Blow job, <laughs> okej.
ten rebus sami, nie zamierzam mieć problemów z YouTube'em za coś tak głupiego.
Dobra. <laughs>
Generalnie mod wydaje się być swego rodzaju parodią, która ma wyśmiewać YouTuberów. Zamysł to mod, który ma ci pomagać w nagrywaniu filmów dla pieniędzy. Temat pieniędzy na YouTubie w tamtych czasach był poruszany prawie tak często jak obecnie na streamach Mokrego Suchara, czyli naprawdę często. Mimo że ludzie zarabiali grosze względem dzisiaj, to widzowie cały czas zarzucali, że YouTuberzy robią wszystko dla pieniędzy. Co nowego dodaje Minecash w samej rozgrywce?
No to naprawdę musiał być często poruszany.
Otóż Minecash dodaje absolutnie nic.
Cóż, prawie nic. Tekstury kwiatków zostały zmienione na logo buraczka cebulaczka z jakiegoś powodu. To tyle. Przynajmniej tyle udało mi się znaleźć.
No dobra, ale to co on kurwa robił?
Najprawdopodobniej jest to nawet mniej zawartości. Wydaje się bardzo prawdopodobne, że mod nie dodawał absolutnie nic więcej. Jego główną funkcjonalnością była kradzież kont. Nie znalazłem w plikach żadnej nowej tekstury, co
Ty to jak ludzie mogli promować <laughs> jakiegoś moda, który nic nie zmieniał?
Krótko mówiąc, jest to wielka afera, z której nic nie wyszło.
Czyli w sumie chuj się dowiedzieliśmy. Znowu. Daj wyżej na chwilę. Ile można wygrać na automatach Coin Pusher i Super Clip?
Muszę wyczuć technikę.
Ile dzisiaj wygramy?
E, trzy złote. O, jedna spadła.
Brzmi spoko.
A nie, nie spadła.
Tak, wrzucasz kasę i to przepycha, ale, ale na tych maszynach zawsze pamiętam, że tu jakieś pojebane kwoty były, jakieś stałe, poustawiane żetony, jakieś te kurwa, to, to chuj jest teraz.
O.
O, widzisz?
O, aż na podłogę spadło.
O. Pa.
Te dwie dychy bardzo obiecująco wyglądają.
Pa. Pa. Aha.
Tak, ale znowu widziałeś, poszły w prawo, poszły zamiast do przodu.
O!
Nie lubię cię. Idę się wyżyć.
<laughs> Idę się wyżyć i no, idzie w boksera napierdalać.
Pozdro Piotrek.
Ło!
Moje życie to porażka.
<laughs> Moje życie to porażka. No i chuj, no i tak, tak właśnie to... O kurwa! <laughs> Nie poddaję się dalej. trzysta procent zarobku na bezrobociu? Szkoda, że na Malcie złomu nie ma.
No dobra, moi drodzy, trzeba się zabrać za tę torbę. <laughs> Nie. I radiatorek schodzi, tu jest jeszcze o, umazane.
Ja kiedyś z nudów takie rzeczy robiłem.
Okej. No i aluminium odzyskane.
On to waży na końcu?
Bo mosiądz to sprzedaje u siebie lokalnie, cena jest niewiele się różni od tej na Metaleo, także tutaj jest dwanaście złotych za to. Mosiądz żółty po dwadzieścia, trzy dychy, sto dwadzieścia siedem, spójrzcie jak ładnie. No i tutaj mam miedź, powiedzmy w miksie, niech będzie po trzydzieści dwa złote, czyli kolejne dziewiętnaście siedemdziesiąt jeden, zapisuję sto czterdzieści siedem złotych.
Okej.
To zobaczcie, stówka już jest ym, do przodu, a jeszcze mam to.
Co to jest? Kable?
Miedź niewydobyta, tu jest dwa kilogramy dziewięćdziesiąt sześć gramów.
Aha.
No dwa kilogramy liczyć. No i teraz ile z tego może zostać miedzi? No ja myślę, że spokojnie pół kilograma odejdzie na izolację, no czyli po trzydzieści dwa złote licząc, no to koło pięćdziesiąt złotych tutaj będzie z tej miedzi.
Przecież nigdy nie wyrzucę kabli. Będę teraz miedź odzyskiwał. Andrzejki. Ale to jest z odcinka na odcinek jest coraz mniej pajęczyn.
Czemu nie chcesz ruszyć na walkę?
Inaczej, powiem ci tak.
No.
Miałem mieć walkę, miałem mieć zęby, a robili z dupy z gęby. Więc...
No bo zrobili z dupy gęby, nie?
I teraz co, siedzę jak
Uuuu. Czemu on Chodzi w koszulce Fame, <laughs> a właśnie powiedział, że zrobili dupę z gęby i nic mu nie załatwiają.
Odpuść tą walkę, ja cię obronię i staję, za ciebie wstaję na walkę.
Ty, a może inaczej? A może inaczej? Może cię wkręcę w ten temat.
Wkręć mnie.
Ej, laliście, jak byliście małolatami, to laliście przez klucz wosk do takiej miednicy w szkole na przykład?
Mamy e, tak naprawdę roz...
Pamiętacie jakąś wróżbę, czy nie? Pamiętam tylko jedną wróżbę, jak się przekuwało baloniki, to, to tam była wróżba, że kiedyś zwiedzę Indonezję, nie? Taką, taką wróżbę miałem. Teraz tak sobie myślę, że jak kurwa se pojadę, to se zwiedzę, nie? Jak se nie pojadę, to se kurwa nie zwiedzę.
Mi się coś tu kurde udało, ale nie chcę jej złamać. O mama mia, będziemy rzucać. Ogólnie, widzowie moi kochani, teraz rzucamy przez lewe ramię. Oj, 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 i się rozsypała biedna, no.
A po co przez lewe ramię?
No teraz jest najdłuższa, była najdłuższa, ale ty, widzieliście. Rzucamy, nie?
Rzucamy.
Raz, dwa, trzy!
Raz, dwa, trzy. Poszło!
Ja mam jakieś, nie wiem.
To moja.
To jest moja!
A to twoja, synek.
No i się...
No i o co tu chodzi?
E, to było tak, to było jakieś W?
To u mnie nie masz.
Bardziej I, a u ciebie jest U.
Pobzykasz, bracie. Jeśli łańcuch masz na klacie.
Czyli, czyli twoja przyszła żona to będzie, będzie miała
Będzie miała na pewno albo Ilona, albo Ilona, albo Iwona, albo... E, nie wiem, jak ona ma.
Britney Spears. Ula, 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 siemano.
Chowajcie, klękajcie narodzie, bo tu zacznie.
Kurwa, on ledwo na oczy widzi.
Zobaczymy, co mi wróżba zażyczyła. Nie bój się o wszystko. O Jezu Maria.
Pomóc ci?
No pomóż, bo trochę ten, bo trochę jestem a, a, analfabeta.
Dobra, pomogę ci. Dobra, widzowie, teraz przeszłem na drugi plan B. Pamiętajcie, nie? Oczywiście.
No, synek, pomóż mi.
Nie bój się, wszystko potoczy się po
Czy wiem, jak wyglądać płyn? No mniej więcej tak.
twoje myśli. Załóż czapkę, inaczej spędzisz dwa tygodnie w łóżku. Łe! Dwa tygodnie w łóżku to będą...
Chyba walclu, chyba
<laughs> To lepiej, bo do roboty nie trzeba iść.
walclu. Żeby ci wyszło.
No dobra.
Lej wosk.
No to ja nie wiem jak tu ten, ale dobra. Boczkiem prze przechylimy.
<laughs> Klucz
Lej.
O, coś tu wyszło.
oblał cały, ty.
Zobaczymy.
Chuja, to nic nie wyszło, za mało wosku jest.
Bo naprawdę tak delikatnie. O! Elegancko coś wyszło.
O, coś.
Suknia ślubna. Zazwyczaj jak robiłem takie coś w szkole, to to był taki klucz, wiesz, poskładany z aluminiowej folii, tak jakby, nie? Żeby wyglądał jak klucz od drzwi, tylko taki duży.
Równo trzymaj!
A czemu on na klucz leje, kurwa? Co oni za zupę ugotowali?
No dawaj, bo go trzeba w smarku zamoczyć.
Kręcimy dla was to, więc wy tym też się musicie
Ja p***ole. Ciężko. Ufolot wystrzelony jak chuj, nie? Kusi mnie, żeby kliknąć w tego odmieńca znowu jakiegoś. O, na Podkarpaciu! To moje rejony. Może ja też potrzebuję takiego życia.
Ja myślę, że wie.
O ja pierdolę. On ma dredy. Czuję zapach.
Więc masz hamaka, prysznic na zewnątrz, toaletę kompostującą na zewnątrz.
A idziemy do środka.
O. Dom za dwa i pół tysiąca. dziesięć lat słomy, gliny i wolności.
Nazywam się Krzeszewski Marcin i jestem projektantem permakulturowym, edukatorem, konsultantem, a jesteśmy w siedlisku pokazowym, które stworzyłem przez ostatnie dziesięć lat.
Permakultura.
Siedlisko jest pokazowe i edukacyjne. Demonstruje tutaj regeneratywne praktyki współpracy z naturą, zapewniania sobie tego, co najważniejsze, czyli zdrowej żywności, żyzności, zamykania obiegów materii organicznej w siedlisku, czy to odpadków kuchennych, czy odpadów bytowych, odchodów. Kompostuję, mam kompostową toaletę. Staram się żyć jak najbardziej ekologicznie, jak najbardziej prosto.
Co to jest kompostowa toaleta? On sra na troty? Że to jak koty?
Ostatnia moja praca, którą na etacie prowadziłem, byłem menadżerem firmy w Londynie, ale stres, gonitwa i słabej
Kurwa, menadżerem firmy w Londynie? On spoko kasę musiał robić.
jakości żywność doprowadziły do choroby cywilizacyjnej, która mnie obudziła, że tak powiem. Wychodzę z systemu, wypisuję, nie idę już więcej do pracy i muszę się zorganizować z oszczędnościami, którymi dysponowałem.
Czyli jak ktoś pracuje, to jest niewolnikiem systemu.
To było chyba pięćdziesiąt cztery tysiące, chciałem kupić ziemię, zbudować dom, uprawiać ogród, zapewnić sobie swoją własną wodę. Dotarłem do permakultury, która pozwoliła mi wiedzieć, zdobyć wiedzę, w jaki sposób poukładać elementy siedliska, które będą ze mną współpracować.
I to jest ten słynny dom ze słomy i glina?
Tak jest, za dwa i pół tysiąca złotych.
Naprawdę.
Tak. dziesięć lat temu budowany, więc teraz ceny się trochę zmieniły, ale myślę, że nadal możliwe jest zbudowanie domu za powiedzmy siedem i pół tysiąca.
Pewnie wiesz, że kręciłem ten film o Kuba Wawrzyniak
O.
Mm.
A to on był wcześniej.
i, i a, i czy, czy jest tak, że
Widziałem.
Jak widział, kurwa?
twój dom był jakiś model czy coś takiego do, do nim?
A tak, Kuba wziął udział w warsztatach tutaj w Kalpapadzie i zainspirował się, więc mieliśmy potem jeszcze kontakt i trochę podpowiadałem, jak taki niewielki budynek wznieść, co bym
O.
Aha.
mógł zrobić lepiej niż ja.
Aha.
Także podjął się tego wyzwania i z sukcesem. Ja to zrobiłem ekstremalnie niskobudżetowo, tak to nazywam.
A to był celowo, żeby pokazać, że jest...
Ja nie miałem
Ty, ale to nawet lepiej wygląda, tak jakoś, kurwa. Tamta chata wyglądała jak obrzucona gównem, a ta wygląda tak, kurwa, wygładzona, ładna. A, poczekaj, czekaj. On robi szkolenia permakulturowe, czyli na szkoleniu może zarabiać. Sprytne, kurwa, sprytne.
słomy, okazały się najtańszym materiałem budowlanym, a fundament jest z opon, w których jest ubita ziemia, także to jest darmowy fundament.
Jak on ma żonę? Ma zdjęcie z jakąś, chyba to jego córka.
Wow. Ja muszę po prostu obserwować na chwilę.
<laughs> Patrick Texas, gwiazda Las Vegas.
Mhm.
Holly, pierwszy w Polsce Hollywood.
Aha. Wszystko...
I dopiero dociera.
Wow.
Wow.
Wow. Wszyscy znają w tym świecie permakultury.
Wow. Wow.
Bardzo fajne.
Glina jest pozyskiwana spod nóg, właśnie tutaj łopatę wbijam, Mam takie masło, że mogę to wrzucić do wiadra, zalać wodą, poczekać, aż to odmoknie i dopiero wchodzę do takiej bali z gliną i z wodą i nogami ugniatam glinę, więc było dużo zabawy, dużo...
O! No i to jest prawdziwy O G ziomek. On ugniata glinę nogami, a tamten kurwa w tym mieszadłem musiał normalnie.
Pamiętam, że Kuba miał coś takiego, że jego ma takie okno na...
Tak. Ma świetlik tak zwany.
na...
Ja u siebie świetlika nie dokończyłem, nigdy go nie zbudowałem, bo stwierdziłem, że ten dom jest na chwilę.
Aha.
Aha, to on tu nie mieszka.
Pamiętam. Co się dzieje? Co, co, co to jest ten materiał? A,
Kurwa, to jestem, szczerze mówiąc, pełen podziwu, że na przykład tu nie ma, nie wiem, jakichś gniazd os, szerszeni, przecież to zajebista miejscówka jest dla nich.
To jest glina lekka z dodatkiem wapna, czyli warstwa izolacyjna, a wapno
Oj, tu spróchniało już drzewko.
zwiększa hydrofobowość, taką przepuszczalność dla wilgoci i zabezpiecza przed pleśnieniem. Opony są fundamentem, więc tutaj z racji tego, że siedlisko jest siedliskiem pokazowym, chciałem, żeby te opony zostały, żeby
a tutaj. Okej.
Pokazowym. On to zbudował, żeby to pokazywać na swoich warsztatach. Następny kurwa oszust.
jeżeli jest dużo wilgoci podczas gotowania, mogę włączyć przycisk i wy-, wywietrzyć.
Okej.
Aha!
I to jest tutaj.
Tak.
To jest jedyny wentylator?
What the hell?
Piec tutaj no, jest kluczowym elementem każdego budynku, to jest serce każdego domu. Dlatego wybrałem piec rakietowy, on nie zanieczyszcza powietrza i spala dym, więc leci tylko para, ale jest tutaj też piekarnik.
Rakietowy. I do pieca, i do pieca.
Okej.
Więc w tym piekarniku całą zimę gotuję, bo
O kurwa.
Okej.
mam też w łazience wannę, która jest, że tak powiem, podgrzewana.
Aha. Chłop ma w chatce z gówna podgrzewaną wannę. O kurwa, ale kibel d***any. <laughs> Do wia- I do wiadra. On jest O G, a tamci srają do dołka po prostu. Pewnie co, co tydzień zmieniają lokalizację kibla. Typ to zbudował tylko po to, by wziąć dotację z Unii Europejskiej na ekologię? <laughs> Jestem w stanie w to uwierzyć, tak szczerze mówiąc. Stary siedzi w podgrzewanej wannie i se kopci jointa, nie?
Mam tutaj w swoje krzesło, na którym mogę sobie usiąść i przy komputerze projektować dla
Okej.
Aha.
ludzi siedliska. Także
Okej.
Okej, kolejny sposób na zarobek. Projektuje ludziom siedliska ze słomy.
ten dom powstał dlatego, żeby się nauczyć budować, nauczyć rozprowadzać te instalacje elektryczne, nauczyć się budować piece, nauczyć się
O. Aha. Dobra, on, on mieszka w jakiejś willi pewnie, nie? On powiedział, że on, on tylko się tym interesuje, a chłop mieszka pewnie we wsi, ma tak, taką willę zieloną, że to jest
całych tych systemów. I teraz, kiedy wiem, co i jak robić, mogę budować większe budynki, ale nigdy nie będę miał raczej takiej chrapki, żeby
<laughs> zielarka. No. Dobra, on mieszka pewnie tutaj, nie? On tu ma auto, człowieku. O, kolejny wał. Albo tam, człowieku. Zobacz.
No to jest to.
Zacienienie.
Jest w cieniu, jest blisko do domu.
Aha. Aha.
Można nawet tutaj podłączyć sobie do gniazdka telefon i coś porobić albo poczytać
Aha, nieźle. Pierwsze, co mu przyszło, rozumiecie, pierwsze, co mu przyszło do głowy, mieszkając w takim budowie na lesie, to podłączyć telefon i coś sobie porobić na telefonie.
Raj na ziemię.
Raj na ziemię.
Fajne. Wow.
Wydaje mi się, żeby się z nim dogadali.
Witam, tu Sanjaya, jasna strona mocy.
W Australii księżyc jest do góry nogami. <laughs> To co to jest k***a, za U F O?
Co to jest? Czy to jest statek kosmiczny? Co to jest ta kopuła? Po co to jest? Tu przyjeżdżali ludzie, którzy medytowali i na przykład najpierw była historia, że może to jest sekta. Później zobaczyli, że ja tu chcę coś z tą ziemią robić, to że może ja tu będę siał konopie. Bo wiesz, bo są ludzie, ludzie na przykład.
No, bo masz dreadach, tak?
Kurwa.
No, ludzie wymyślają różne historie.
On już na tambarynie na, na tamburynie.
Zobaczcie, jak jest naprawdę u mnie w domu.
O, ale zapach drewno.
<laughs>
Nie, to już jest gruba inwestycja.
Kopuła ma to do siebie.
O, wow.
<laughs>
Futra.
Jak to człowieku shisha jest palona.
Wow.
Co? <laughs> Wow!
Co
Pieśń ziemi.
się dzieje tutaj?
Zauważ, że kopuła ma to do siebie, że ona wzmacnia jakość dźwięku.
Tak.
Jest inna akustyka. Geometria sama w sobie zmienia charakter dźwięku, a więc jak, a dźwięk jest energią. Więc w kopule inaczej się żyje niż, niż w kwadratowym pomieszczeniu. Tak, tu mam okno, jest zamknięte, a tu mam specjalny wentylator, który będę teraz montował, wiesz? Ja mam tutaj, wiesz, studnię, więc woda, którą piję, jest wodą ze skały.
Dobra, jak to jest jakiś frajer, kurwa. On ma zioła w pudełkach. On jest w chuj bogaty, człowieku. On ma jagody goi, kurwa, w takich torebkach.
A u góry jest sypialnia. Chciałem jeszcze mieć wannę u góry, ale...
Wow.
ale...
O, czy ja mogę zobaczyć?
Tak, no to jest, to jest po prostu łóżko, wiesz.
Mógłbyś spać tutaj na przykład.
Mógłbym, spałem. Ja na początku, po roku mieszkania w lesie, ja nie wiedziałem, gdzie ja mam spać, wiesz? Ja nie lubię koncepcji stołów i krzeseł. Kiedy jesteś na ziemi, ludzie jakieś rozmawiali, rozmawiali w ten sposób.
Okej.
Jak jemy, to możemy jeść tak. I jakby siedzenie na ziemi, bycie w kontakcie z ziemią jest dla nas bardzo zdrowe. Otwiera nasze biodra, miednicę, jest przepływ energii. Nie jesteśmy, wiesz, ta pozycja na krześle jest najbardziej niezdrową.
Kto tak siedzi, kurwa?
Nawet robili badania, słuchaj, że na, najbardziej zabijają nas krzesła.
Aha.
A powiedz mi, co to jest ta, ten instrument?
Ja już nie wiem, kurwa.
To jest bandura.
Bandura? <laughs> Krzesła nas zabijają, ludzie. Już, krzesła nas zabijają, kurwa. Nie pracuje, a stać go na wszystko. Dobra, już nie mogę na to patrzeć. Czemu nie pracuje się i stać na wszystko? Nie pracuje, a zarabia. Czemu menele tak nie robią?
<laughs> Jeszcze nie zapomniał zmutować.
Tak? Dobry wieczór. W jakiej sprawie? Panie Danielu, nakaz mam. Tak. Na dzisiaj już? Na dzisiaj, do wykonania. No, tak. Ma pan dokument jakiś? Nie, dowód nie. Co, będziesz spakować? Kopić minut? No oczywiście, że. No dobra. Jaca!
<laughs> Jaca.
Wstawaj! Zamykają mnie.
Zamykają mnie. Ty, ale w ogóle jak na spokojnie ci policjanci przyszli. Co, zabierasz takie sześćdziesiąt sekund? Ty, ja nie wiem, no co ja mam wziąć do pierdla? Nie wiem, co można. No ciuchy jakieś pewnie, no ale to, to wszystko, co, co więcej. Książki se wziął? W sumie bez kitu książki. O dwudziestej będę i pijemy coś, ta. Jak się nazywał ten, co z Jacą streamował?
Dobra,
On nie, nie mam pojęcia.
widzowie, trzymajcie się.
On jeszcze, dobra widzowie, trzymaj ta się.
Widzimy się za rok, ponad.
Wiesz, jakby on był jeszcze w etapie, że grał w Tibie, to ja byłbym w stanie uwierzyć, że on jeszcze, jeszcze bota na Tibie by włączył przed pójściem do paki. Jak na miejscu tych policjantów też bym go kurwa nie pośpieszał ani nic takiego. Niech se tam robi, to byleby nie, nie przesadzał, nie? <laughs> Pablo M, czyli nie pijemy o dwudziestej. No nie, no on się nie stawiał na pewno na żadne prace społeczne, jak dostał. No to, no to jest sto procent, tak jak Gocha, przecież Gocha chyba miała prace społeczne i też się nie stawiła i też ją chyba zamknęli, nie?
Co, opiekuj się Sonią, pisz. Pisz. Dobrze, widzowie, trzymajcie się. Znikam. Podłączę wam tu donaty już. Dobra, idziemy.
Kaczan wpłacił trzy złote. Jebać cię policjant, jebać policję.
<laughs> Teraz to chuj. Będziemy grać w gierkę poza tym na następnym streamie, więc będzie dłużej. Będzie wcześniej i będzie dłużej. Nie, Skyrima jeszcze nie będzie, ale idę, pa, <laughs> pa, pa.